Hashem lo yishmor shav shokat shoymai Im Hashem lo yivne bayis Hashem lo yivne bayis Shalom lo yiboyna boy Im Hashem lo yishmor shav shokat shoymai Im Hashem lo.
Salceson znajduje się w osłonce z pęcherza wieprzowego.
Yy, wpauzuję alerty. Skurwa. Sorry. Nie moja wina. Dobra, wykręciło coś.
Man, I don't get the cop mentality.
Nie tu. Aj, zapomniałem. Cholera jasna. W lewo górę. Ty już? Chcę wystrzelić jak z procy.
Slipping, fool.
Jakbym to w sumie przeżył? Może będę blisko celu. No to masz, no się, <laughs> się skurwiło.
Man, stop driving off conspicuous and shit.
Nothing he buying got anything to do with us.
Yeah, you know, uh, we got felonies and we ain't touching shit.
O, ale zajebiście wygląda.
I ain't even looking.
You gonna buy that shit I don't know nothing about?
I co, i tyle? W sumie ammo nie kupiłem. Wiesz wszystko? Nie wiem, co by się przydało.
Ooh, it's hot as hell up in here, homie.
Yeah, real shit, my nigga.
Specjalny karabinek.
Buy this shit, go to Mexico, take that shit to the bank.
Nie wiem, czy to kupowałem przed chwilą.
Hell no, nigga, we ain't, we got felonies. Nigga, ain't nobody doing that shit. We legit as a motherfucker on this right now, man. Just chill. Man, let's do this shit.
Jeszcze pompkę. O, kaska się skończyła.
Now, just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
Dobra. Ale kurwy jest. Jezus Maria, no. Chryste Panie, wydałem całe pieniądze. Nawet nie mam na jedną broń teraz, no. Chryste Panie.
Now, let's go bust on some niggas.
Dlatego mi kurwa mówiłeś więcej. Je.
Nie banujcie ich! Ja i takim bloki zakładam. Nie ma sensu, szkoda waszej roboty. Oni i tak tu nie wrócą.
Zapomniałem, kurwica, ja się drę, a mama śpi w drugim pokoju, w sensie w salonie. Zapomniałem, że nie jestem sam, jasny chuj. Niby zabiło Jezusków, ale zrespiło kolejnych sześciu. Hmm. Nie wiem, chyba że to tylko pobliskich zabija. Pływam. Chyba. Nic się nie da robić.